Witaj na kanale Bajkodrom, gdzie czeka na Ciebie moc bajkowego świata przygód. Miłego oglądania!
ŻubrBruno i Wielka Odwaga. W głębi pradawnej puszczy, gdzie wysokie drzewa szumiały swoje odwieczne pieśni, a rzeka wiła się jak srebrna wstęga, mieszkała rodzina żubrów. Tata Barnaba był potężnym, majestatycznym samcem, który od wielu lat prowadził swoje stado. Mama Mila, pełna ciepła i mądrości, dbała o domowe ciepło i zawsze potrafiła znaleźć właściwe słowa otuchy. Ale najważniejszy w tej historii był ich synek, Bruno. Bruno był młodym, energicznym żubrzykiem, który z ciekawością poznawał świat. Miał brązowe, błyszczące oczy i ciemną sierść, która falowała, gdy biegał po leśnych polanach. Jednak mimo swojej ciekawości miał pewną cechę, która odróżniała go od innych żubrząt. Był strachliwy. Bał się cieni, trzaskających gałązek, szeleszczących liści i dziwnych dźwięków w nocy. Kiedy tylko słyszał pohukiwanie sowy albo tajemnicze szmery w krzakach, od razu chował się za mamę. Bruniu, nie musisz się tak wszystkiego obawiać, mówiła łagodnie mama Mila, muskając go nosem. Las to nasz dom. Jeśli go poznasz, przestanie być taki straszny. Ale tu jest tyle nieznanych rzeczy, wzdychał żubrzyk. Wszystko, co nowe, może wydawać się przerażające, wtrącił Barnaba. Ale im więcej poznajesz, tym mniej się boisz. Bruno słuchał, ale w głębi serca nie czuł się gotowy, by stanąć oko w oko z czymś, co budziło w nim lęk. Nie wiedział jeszcze, że już wkrótce los postawi go przed pierwszym prawdziwym wyzwaniem. Był piękny, słoneczny dzień. Promienie słońca prześwitywały przez korony drzew, a delikatny wietrzyk poruszał trawami. Bruno hasał po polanie, ciesząc się ciepłem dnia. Czasem próbował gonić motyle, czasem bawił się w turlanie po miękkim mchu. Uważaj na siebie, synku, zawołała Mila, spoglądając na niego z czułością. Nic mi nie będzie, mamo, odkrzyknął pewien, że w tym bezpiecznym miejscu nic mu nie grozi. Nagle jego uwagę przykuło coś dziwnego. Wśród liści leżał mały, szary kamyk, który zdawał się ruszać. Bruno zmarszczył brwi. Co to mogło być? Czyżby jakieś zaklęte znalezisko? A może skarb? Podszedł bliżej, ostrożnie wyciągając nos. I wtedy... Pi! Rozległo się nagłe, przenikliwe piszczenie, a spod mchu wyskoczyła maleńka myszka. Bruno aż podskoczył, a jego serce zaczęło bić jak szalone. Przerażony, próbował się cofnąć, ale stracił równowagę i z impetem wylądował na plecach wśród paproci.
Z pobliskiej gałęzi, z rozbawieniem, patrzyła na niego wiewiórka. Ojej, Bruno, zawołała chichocząc. Naprawdę przestraszyłeś się myszki? Żubrzyk poczuł, jak robi mu się gorąco na policzkach. Ja... ja się nie przestraszyłem, mruknął, próbując się podnieść. Myszka wyszła spod liści i spojrzała na niego zaskoczonymi oczkami. Przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć. To ty mnie wystraszyłeś, pisnęła. Bruno spuścił wzrok. Był największym zwierzęciem na polanie, a mimo to przestraszył się maleńkiej myszki. Jak miał kiedyś dorównać swojemu silnemu tacie, jeśli bał się tak drobnych rzeczy? Tego wieczoru, leżąc obok mamy, westchnął ciężko. Mamo, czy zawsze będę taki strachliwy? Mila otuliła go ciepłym spojrzeniem. Nie, Bruniu. Każdy kiedyś się czegoś bał, ale odwaga rośnie razem z nami. Bruno nie był tego taki pewien. Po tym wydarzeniu Bruno postanowił, że musi się czegoś nauczyć. Kiedy tata Barnaba zaproponował mu wspólne spacery po puszczy, żubrzyk nie odmówił. Dziś pokażę ci, jak czytać ślady zwierząt, powiedział tata, prowadząc syna w głąb lasu. Bruno ostrożnie stąpał po ściółce, uważnie rozglądając się dookoła. Spójrz tutaj, tata Barnaba wskazał na ziemię. Widzisz te odciski? Bruno nachylił się. To chyba jelenie? Tak, przytaknął tata. A te mniejsze? Żubrzyk przyjrzał się dokładniej. To wilki? Spytał cicho. Barnaba kiwnął głową. Tak, ale nie bój się ich. Wilki nie atakują bez powodu. Musisz nauczyć się ufać lasowi. Jeśli go poznasz, nie będzie już taki straszny. Bruno przez chwilę myślał nad tymi słowami. Może rzeczywiście strach pochodził głównie z niewiedzy. Pewnego dnia, gdy Bruno spacerował po lesie, usłyszał cichy szloch. Zatrzymał się i nastawił uszu. Dźwięk dobiegał z krzaków. Ostrożnie zbliżył się i zobaczył małego zajączka, który trząsł się ze strachu. Hej, co się stało? Zapytał ostrożnie. Zajączek spojrzał na niego wielkimi oczami. Zgubiłem się, zaszlochał cicho. Bruno przełknął ślinę. Nie wiedział, co robić. Sam bywał przestraszony, a teraz miał komuś pomóc? Ale wtedy przypomniał sobie słowa taty. Jeśli poznasz las, nie będzie taki straszny. Rozejrzał się i zauważył świeże ślady zajęczych łapek prowadzące w głąb lasu.
Chyba wiem, którędy poszła twoja mama. Chodź za mną. Zajączek spojrzał na niego z nadzieją i podążył za żubrem. Po kilku minutach znaleźli małą norę pod drzewem, a w niej czekała zmartwiona mama zajączka. Och, dziękuję ci, Bruno, powiedziała wdzięcznie. Żubrzyk uśmiechnął się. Po raz pierwszy w życiu poczuł, że naprawdę komuś pomógł i że może być odważny, nawet jeśli wciąż się trochę bał. Tego dnia jego serce stało się odrobinę większe i odrobinę odważniejsze. Czas mijał, a Bruno stawał się coraz pewniejszy siebie. Nadal miał w sobie odrobinę lęku, ale nauczył się go nie okazywać. Wierzył, że odwaga to nie brak strachu, ale działanie mimo niego. Pewnej chłodnej, jesiennej nocy, kiedy srebrny blask księżyca kładł się smugami na polanach, Bruno obudził się niespokojny. Coś go zbudziło. Jakiś cichy dźwięk. Nastawił uszu. Szelest. Cichy, ledwie słyszalny płacz. Serce żubrzyka zaczęło bić szybciej. W ciemności, zaledwie kilkanaście kroków od niego, ktoś był w potrzebie. Ostrożnie podniósł się z legowiska i ruszył w stronę dźwięku. Las nocą wyglądał zupełnie inaczej niż za dnia. Cienie zdawały się poruszać, a w gałęziach drzew szeptał wiatr. Bruno wiedział jednak, że nie może się cofnąć. Po chwili dostrzegł źródło płaczu. Pod jednym z niskich krzaków siedziała mała sarenka. Trzęsła się z zimna i strachu. Hej, co się stało? Zapytał cicho. Sarenka spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Zgubiłam mamę, wyszeptała. A tam, tam są wilki. Bruno poczuł dreszcz na grzbiecie. Powoli obrócił głowę w stronę, którą wskazała sarenka. W cieniu drzew, po drugiej stronie polany, dostrzegł kilka par błyszczących złotych oczu. Wilki. Żubrzyk miał ochotę uciec. Serce waliło mu jak oszalałe. Ale wtedy przypomniał sobie słowa taty. Jeśli poznasz las, nie będzie taki straszny. Wilki były częścią lasu. Nie były bezmyślnymi drapieżnikami. Nie polowały dla zabawy. Musiał to wykorzystać. Wziął głęboki oddech, stanął szeroko na swoich mocnych nogach i tupnął kopytem. Mu! Ryknął tak głośno, jak tylko potrafił. Dźwięk rozbrzmiał echem po całej polanie. Wilki zatrzymały się. Bruno dostrzegł, jak niektóre z nich z wahaniem cofnęły się o krok. Odejdźcie, dodał pewnym głosem. Wilki, zaskoczone pewnością siebie młodego żubra, spojrzały po sobie, a potem, jeden po drugim, zniknęły w gęstwinie.
Bruno wypuścił powietrze, które wstrzymywał. Już dobrze, powiedział do sarenki. Odprowadzę cię do mamy. Szedł dumnie przez las, prowadząc sarenkę w stronę stada. Po drodze wciąż czuł dreszcz emocji po tym, co zrobił. Nie uciekł. Nie dał się sparaliżować strachowi. Był odważny. Gdy dotarli na polanę, czekała tam już jej mama. Wysoka, dostojna łania. Gdy tylko zobaczyła swoje dziecko, od razu przytuliła je ciepłym pyskiem. Och, dziękuję ci, Bruno, powiedziała z wdzięcznością. Jesteś bardzo dzielnym mieszkańcem puszczy. Bruno uśmiechnął się. Starałem się, przyznał skromnie. Tego wieczoru, wracając do swojej rodziny, poczuł, że coś w nim się zmieniło. Był silniejszy, pewniejszy siebie i wiedział, że jeśli kiedykolwiek ktoś będzie potrzebował pomocy, stanie na wysokości zadania. Lata mijały, a Bruno wyrósł na potężnego, majestatycznego żubra. Jego sierść była gruba i lśniąca, a oczy pełne mądrości. Nie był już strachliwym żubrzykiem, który skakał na widok myszki. Był teraz jednym z najsilniejszych i najbardziej szanowanych mieszkańców puszczy. Wiele młodych zwierząt patrzyło na niego z podziwem, a starsze zwierzęta mówiły o nim z szacunkiem. Był odważny, ale nigdy nie używał swojej siły bez powodu. Zamiast tego pomagał słabszym i dbał o porządek w lesie. Pewnego dnia, gdy stał na polanie, na jego grzbiecie pojawiła się znajoma, mała myszka. Cześć, Bruno, pisnęła wesoło. Pamiętasz jeszcze, jak kiedyś się mnie bałeś? Żubr zaśmiał się serdecznie. Pamiętam, przyznał, ale to było dawno temu. Teraz jesteś jednym z najodważniejszych zwierząt w puszczy. Zachichotała myszka. Bruno uśmiechnął się. Wiesz, myszko, odwaga to nie brak strachu, powiedział spokojnie. To gotowość do działania mimo niego. Myszka skinęła główką, a Bruno spojrzał na swoją puszczę. Czuł, że jest jej częścią. Silną, odważną i mądrą. Już nigdy więcej nie bał się cieni ani szelestu liści, bo teraz wiedział, że w jego sercu mieszka prawdziwa odwaga.
Dziękujemy za wysłuchanie bajki. Będzie nam bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał i dasz nam łapkę w górę.